Cześć, nazywam się Luiza Jałowiecka i tworzę przestrzeń Kobieca Prawda. To jest fragment mojego wydarzenia Znajdź swój cel i idź po niego. Stworzyłam to wydarzenie specjalnie dla kobiet dojrzałych, które czują, że coś w nich woła o więcej, ale jeszcze nie do końca wiedzą, co to jest. W tej serii będziemy rozmawiać o celu, o tożsamości, o paradygmatach, o blokadach i o tym, dlaczego nie wystarczy wiedzieć, że sama wiedza to jest za mało. Trzeba jeszcze stać się kimś, kto jest gotowy po to sięgnąć. Zostań ze mną do końca. Ten fragment może być dokładnie tym, czego dziś potrzebujesz. Zapraszam.
Dlatego chciałabym, żebyście na chwilkę wróciły do takiej ostatniej sytuacji, w której sobie postanowiłyście, że coś zrobicie. Nie wiem, jest dopiero 9 luty, w związku z tym miesiąc temu, niecałe półtora miesiąca temu był nowy rok, noworoczne postanowienia, cała lista rzeczy do zrobienia. Chciałabym, żeby każda z Was przypomniała sobie jedną rzecz, którą zaplanowała, że teraz zrobi. Macie to? Dajcie znać. Macie tą jedną małą rzecz, którą chciałyście zrobić? Bo to nie musi być postanowienie roczne, to może być coś, co się zadziało w ubiegłym tygodniu, wczoraj albo kilka dni temu. Jakaś idea, jakaś myśl, która mówisz sobie, dobra, to robię. Tak, masz, super. To teraz trzymaj się tej myśli i pomyśl sobie, możesz się podzielić, ale nie musisz, ale ważne, żebyś sobie pomyślała. Jaka była pierwsza myśl, która temu towarzyszyła? Jaka była pierwsza może myśl i emocja? Czy to była taka euforia, radość, pewność, takie poczucie, jest, dobra, robię to, robię to, idę w to, idę, idę i nic mnie nie zatrzyma? I bach? Czy to było takie, o Jezu, a nie, nie, to trochę trudne. Nie, teraz to ja nie mam czasu, nie. Zrobię to, zrobię to, zrobię to, ale jeszcze przeczytam tą jedną książkę. Nie, teraz to już zrobię, tylko nie, jeszcze muszę zrobić ten jeden kurs, przerobię to, jeszcze się podpytam. Nie, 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 dobra, zrobiłabym to. Nie, no zrobiłabym to, kurde, ale to jest trochę trudne. A co jak mi się nie uda? No i za tym poszło zwątpienie, strach, niepewność. Jak było u Was? Dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa. Bardzo ciekawa, bo mój mąż mówi na mnie mistrzyni czarnych scenariuszy, więc jestem ciekawa, czy tylko tak ja mam, czy wy też tak macie. Bo jestem ciekawa, jaki był efekt tego celu, który chciałyście osiągnąć. Co tam się zadziało?
Źródło naszego sukcesu, wiecie gdzie jest? Tu, w naszym umyśle. Ale co więcej, jest dokładnie w tym samym miejscu, gdzie jest źródło naszej porażki. To jest dokładnie to samo źródło.
Jeśli coś w tobie dziś zadrżało, zatrzymaj się przy tym, bo zmiana nie zaczyna się od działania. Zmiana zaczyna się od decyzji. Napisz w komentarzu, co było dla ciebie najbardziej poruszające. Jeśli czujesz, że ten temat jest ci bliski, zasubskrybuj mój kanał. A jeśli czujesz, że jesteś gotowa pójść głębiej, pod filmem znajdziesz informację, jak możemy nad tym pracować. Razem. Do zobaczenia w takim razie w kolejnym odcinku na kanale Kobieca Prawda.